Mają później napady Pacmana, tak? Wpadają do lodówki i wyjadają wszystko, co się da przed snem.
No nikt z nas nie pije herbaty posłodzoną 5-7 łyżeczkami, no ale kupujemy sok z nadzieją, że przecież on jest taki zdrowy, no a tam jest 5-7 łyżeczek cukru.
Poświęciłem swoje zdrowie i zacząłem się przez 2 miesiące żywić tylko w McDonaldzie. 3 posiłki dziennie jadłem w McDonaldzie.
Organizm już dobrze funkcjonuje, metabolizm jest wyrównany, jesteśmy zdrowi, nie mamy chorób, nie mamy objawów chorobowych, no to wtedy raz na jakiś czas na wyjazdach nawet fajnie zgrzeszyć.
To ciało zaczyna się przebudowywać, nie? Ono zaczyna naturalniej wyglądać i ludzie, którzy nawet nie chodzą dużo na siłownię, to wyglądają, jakby na nim chodzili.
Ten film ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Jest stwierdzeniem pewnych faktów. Nie stanowi on porady medycznej, diagnozy ani zaleceń leczniczych. Jeśli potrzebujesz diagnozy medycznej, udaj się do odpowiedniego specjalisty bądź lekarza. Stanowczo podkreślamy, że przekazywane w tym filmie informacje są niezgodne z aktualną wiedzą medycyny akademickiej.
Nie, ja to tam, jak ty możesz jeść surowe mięso, przecież tam są pasożyty, albo jak ty możesz jeść surowe jajka, przecież tam jest salmonella. Może jest, no ale ze względu na to, że nie jem z tymi jajkami i z tym mięsem mąk albo słodyczy, no to ten kwas solny w żołądku jest i ten kwas solny eliminuje te zagrożenia, które gdzieś w tym mięsie mogą się znajdować, czy tam w tych jajkach, czy w ogóle w każdym innym pożywieniu tak naprawdę, więc to też jest mega ważne.
Co jeszcze wpływa, to na pewno rozregulowanie rytmu okołodobowego, nie? Bo jeżeli rozwalamy rytm okołodobowy, no to też powstaje insulinooporność, tak?
Mhm.
Chodzimy po nocach spać, wstajemy rano niewyspani albo przesuwamy ten cykl okołodobowy i wtedy w godzinach rannych komórki stają się insulinooporne.
Tak, no bo ludzie mają taką dużą tendencję do tego, że oni muszą wiedzieć, co się dzieje na świecie. I żeby się dowiedzieć, co się dzieje na świecie, to włączają telewizję.
Tak, no i dodatkowy stres, nie?
<laughs> I kompletnie nie wiedzą, co się dzieje na świecie. Widzą tylko ten film, który tam jest przedstawiany. No ale to tak się śmieję, ale rzeczywiście no tutaj ten rytm okołodobowy jest cholernie ważny i bardzo... Ja też właśnie zauważyłem to u takich pacjentów dietetycznych, którzy pracują na nocki.
No tak, to jest...
Albo kobiety, które pracują na nocki. Tutaj rzeczywiście bardzo, bardzo powoli.
No i tu
Te wszystkie rzeczy, które robimy u większości pacjentów idą bardzo szybko, a w tym przypadku idą prawie zawsze wolniej i zawsze doradzam pacjentowi, żeby pomyślał o tym, czy może by gdzieś nie zmienić jakiegoś miejsca pracy i tak dalej.
jest bardzo ciężko, nie? No,
Wiadomo, nie zawsze jest to możliwe, ale czasami jest możliwe, czasami to jest po prostu tylko gdzieś tam jakaś decyzja, wyjście ze strefy komfortu, żeby to zrobić. I rzeczywiście jak pacjenci tam, bo mam takich wiele przypadków, że już zrezygnowali już w międzyczasie właśnie z takiej pracy na nocki i wszyscy sobie mega chwalą, bardzo dużo rzeczy się poprawia.
znaczy, ja mam wiele pielęgniarek, które są moimi klientkami, które często są otyłe, które często mają Hashimoto, które mają często otyłość ze względu na to, że pracują w rytmie zmianowym, tak? Bo pracują często po nocach. No i tutaj też, no nie namawiam nigdy na zmianę pracy, ale to co mówisz, ciężko tutaj ustabilizować, nie? Takie osoby.
Ktoś musi też takie prace wykonywać, wiadomo, nie?
No tak, ja nie mówię, że...
Ale nie wiem.
No tylko, że one na pewno nie są spójne z naszym zdrowiem, nie? Tu na pewno rozhuśtanie tego rytmu okołodobowego wpływa właśnie nie tylko na insulinooporność, ale również na rozhuśtanie gospodarki hormonalnej, nie? Co też później wpływa na cięższą drogę gubienia masy ciała, jak jest już otyłość.
I na pewno co jeszcze chroniczny stres, w którym przewlekle teraz żyjemy, ze względu na to właśnie, co leci w tych telewizorach, to na pewno wiadomości, ciśnienie, żeby spłacić kredyt, tak, praca, pracodawca stoi nad głową, albo prowadzenie firmy w Polsce też nie jest proste, no bo no, mam tą przypadłość, że akurat w kilku krajach różnych mieszkałem i naprawdę jeśli chodzi o biurokrację taką i urzędników, jacy są w Polsce, no to nie jest to na pewno łatwe, więc ta presja przedsiębiorców przy prowadzeniu działalności, czy mówię, wykonywaniu jakiejś zawody, pracy, ciśnieniu. Pracowałem też przez wiele lat w korporacji, tak? No to w korporacji też ciśnie się ludzi jak cytrynę, żeby wyciągnąć z nich jak najwięcej się da. Więc ten chroniczny stres też wpływa negatywnie na to, że albo zajadamy, albo zapijamy wieczorem, a później albo palimy, żeby się wyluzować, no, po jakimś tam alkoholu, czy piwie, czy jakimś joincie, co sobie ludzie nie rozpalą, mają później napady Pacmana, tak? Wpadają do lodówki i wyjadają wszystko, co się da przed snem. No i takie błędne koło, nie? Zapętlenie.
No tak, ale a propos palenia akurat ostatnio dotarłem do takich informacji, że rzeczywiście zioło z jednej strony bardzo mocno robi wyrzut hormonów, które są odpowiedzialne za głód, dlatego dużo, dużo się wtedy jada. Natomiast z drugiej strony, ale tylko wtedy, kiedy regularnie, oczywiście ja nie zachęcam, bo jestem absolutnym przeciwnikiem regularnie spożywania jakichkolwiek używek, powoduje u nich właśnie zwiększenie wrażliwości na insulinooporność i wyregulowanie metabolizmu. Dlatego znam dużo osób, które rzeczywiście gdzieś tam korzystają z takich rzeczy regularnie i one na ogół są mimo wszystko szczupłe, mimo tego, że jedzą słodycze, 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 słodycze.
Okej. Okej.
To nie jest oczywiście tip dla was, kochani, <laughs> bo to nie tędy droga, bo to ma też jakby swoje inne negatywne konsekwencje.
Od dzisiaj zaczynam <laughs> terapię.
Natomiast no też dobrze zwrócić na to uwagę. Ja też zauważyłem w mojej pracy, bo teraz znaczy no gdzieś tam generalnie mamy też pacjentów dietetycznych, którzy przy okazji się odchudzają, ale my to raczej rzadko jest jedyny powód, dla których do nas przychodzą. Zazwyczaj to są jakieś tam inne choroby i dolegliwości. Ale też zauważyłem, że największe problemy z wagą, albo też, że na przykład waga idzie, a potem gdzieś chudnięcie idzie bardzo fajnie, a potem nagle gdzieś tam się blokuje. Zauważyłem, że są dwie rzeczy. Pierwsze to niedobór wody. Jeśli mało pijecie wody, tak, albo nie pijemy wody, czyli ludzie zazwyczaj nie piją wody, tylko wtedy piją kawę, albo piją herbatę, albo piją soki, więc to kawa będzie odwadniać, herbata będzie odwadniać, alkohol będzie odwadniać, zioła na ogół będą też odwadniać.
Za mało piję. Słodkie napoje, tak.
Tak, a do tego jeszcze już nie daj Boże, jak to wszystko będzie z cukrem, tak, czyli z 2-3 łyżeczki cukru, albo będą to właśnie słodkie soki i napoje, nie? Czyli średnio taki, no już nie chcę wymieniać nazw, ale powiedzmy napój słodki, jakikolwiek sok, po prostu zwykły sok, który będzie tam zrobiony 100% naturalny, tralalalala, no to 0,33 taka buteleczka zawiera od 5 do 7 łyżeczek cukru, nie?
Tak.
Więc no kurczę, no nikt z nas nie pije herbaty posłodzoną 5-7 łyżeczkami, no ale kupujemy sok z nadzieją, że przecież on jest taki zdrowy, no a tam jest 5-7 łyżeczek cukru.
No wiesz, nawet dużo jogurtów, czy teraz tych modnych skyrów, czy jakichś maślanek smakowych, nie? Bo nie mówię o samej, ale często są smakowe. Ludzie nie zdają sobie sprawy, ile tam jest cukru dodawanego, nie? Syropów w postaci syropu glukozowo-fruktozowego, nie?
Tak jest, więc my mamy nie pić, kochani, po to, żeby dostarczyć glukozę jakby do naszego organizmu, tylko mamy pić po to, żeby dostarczyć wodę do naszego organizmu, ewentualnie trochę minerałów, czyli dlatego tam wodę z solą fajnie by było podpijać, żeby to wszystko było jakby w równowadze.
Tak.
I ja też zauważyłem właśnie, że pacjenci na przykład chudną, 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 a potem przestają, więc ja generalnie już się nauczyłem, że miałem wtedy zawsze dwa pierwsze pytania. Pierwsze pytanie dotyczyło wody i naprawdę 99% pań, bo to na ogół pań dotyczy, piło dużo wody na początku, waga fajnie schodziła i potem wszystko dalej zostawały tak, jak zostawały. Jedyną rzeczą, która się zmieniła, to jest to, że zaczęły znowu pić mało wody i ta woda jest niezbędna, widać, do tego, żeby te toksyny, które podczas odchudzania wychodzą z tego tłuszczu, być może organizm musi je po prostu wypłukiwać i wyrzucać na zewnątrz.
To przestawały pić.
Nie wiem, to jest tylko moje przypuszczenie, dlaczego tak może być, ale naprawdę ta woda tutaj jest mega, mega ważna. Borykasz się z problemami zdrowotnymi i szukasz specjalistów, którzy mogliby Ci w tym pomóc? Klinika Medycyny Zintegrowanej Kawka to idealne miejsce dla Ciebie. Nasz doświadczony, dyplomowany, a przede wszystkim przesympatyczny zespół zajmie się Tobą w pełni. W jednym miejscu otrzymasz wszystko to, czego potrzebujesz, aby znów w pełni cieszyć się życiem. Szczegółowe informacje znajdziesz na stronie internetowej www.kawkaje.pl. Żeby to szło. I drugą taką rzeczą, może niepowiązaną, może przypadek u mnie w gabinecie, ale jak wszystko fajnie idzie do przodu, a potem coś się psuje, to zazwyczaj było tak, że to było albo właśnie woda, a drugą rzeczą to było podjadanie, ale orzechów, ale zgadnij przede wszystkim jaki?
Makadamie?
Nerkowce.
A nerkowce, tak, bo jedzą orzechy ze względu na to, że niby tłuszcze, a...
Tak, że niby orzechy. Po pierwsze to nie są orzechy, tylko fasola, tak jak tak, orzech, arachidowy, ziemny, tak, albo nerkowce, to nie są orzechy, tylko to są fasolowe rzeczy, ale ten nerkowiec ma w sobie coś, kochani, takiego, że bardzo mocno ludzi jakby do niego ciągnie.
Tak, tak. Bardzo dużo węglowodanów.
Mnie nie, na szczęście mnie nigdy nie smakowały, ale dużo ludzi ciągnie i wystarczy, że oni są, a coś pani zmieniła w diecie?
Mnie też.
Nie, nic nie zmieniłam. Dalej pani pije wodę?
Jem orzeszki.
Tak, dużo pije wodę, ale na pewno nic pani nie podjada i tak dalej. No nie, no tam trochę nerkowców. <laughs>
No ale orzeszki ziemne też tak wciągają, nie?
No tak, pewnie będzie to samo z orzeszkami ziemnymi, ja tylko mówię jakby takie doświadczenie z mojego gabinetu, u mnie gdzieś te nerkowce się zawsze gdzieś tam pojawiały, więc no znowu wracamy do tematu, żeby nie podjadać.
Ale będzie bardzo podobnie. Nie? Tak, to... No to teraz wyjdźmy, bo tu podaliśmy przyczyny, co jest problemem.
Ja mam jeszcze jedną przyczynę, kochani, układ hormonalny.
No tak.
Prawidłowo działający układ hormonalny to będzie się równał również prawidłowy metabolizm, ale jak nasze układy hormonalne mają prawidłowo działać, jak jemy mnóstwo Po pierwsze jedzenie i picie z plastików, te ksenoestrogeny, które są nieszczęśnie ważne.
Tak.
Są to substancje, które są tak podobne do naszych estrogenów, że po prostu zajmują receptory estrogenowe. No i nasz organizm po prostu kobiecieje, więc jeśli chcemy mieć prawidłową wagę, prawidłowe zdrowie, zdrowe dzieci, albo w ogóle mieć dzieci, tak, albo jak mężczyzna, żeby wyglądał i zachowywał się jak mężczyzna, kobieta jak kobieta, to tutaj potrzebna jest równowaga hormonalna. Żeby ta równowaga hormonalna mogła być, trzeba całkowicie wyeliminować picie z plastikowych butelek. Właściwie powinniśmy też wyeliminować jedzenie z plastikowych opakowań. To czasami może być trudne.
No dużo osób też zamawia sobie teraz, bo modne są diety pudełkowe i one są na gorąco zazwyczaj pakowane w ten plastik. Ludzie sobie nie zdają sprawy, że zamawiają nawet zdrową dietę w plastiku. Później jak ona przychodzi do firmy czy tam do biura i gdzieś tam sobie podgrzewają, często w kuchenkach mikrofalowych. Kuchenki mikrofalowe raz, że pozbawiają to wartości odżywczych, to znowu podgrzewają ten plastik dodatkowo i futruje się znowu te substancje, o których mówisz.
No właśnie, a tutaj warto podkreślić, że nawet to nie chodzi już, bo jeśli chodzi o ksenoestrogeny, to badania wykazały, że nawet śladowe ilości ksenoestrogenów już bardzo silnie i bardzo mocno wpływają na zaburzenia hormonalne w naszym organizmie, nie?
Ilości. No, a też smażenie na tych teflonowych patelniach, nie? Często porysowanych. Ludzie jeszcze tam zdrapują jajeczniczkę do końca.
Czy z tymi patelniami ja też bardzo dużo zwracam uwagi na to, bo to jest tak, niestety z tymi patelniami jest tak, że te patelnie, które są najzdrowsze, bardzo trudno się na nich albo smaży, albo utrzymać je w czystości, tak?
Tak, tak, ja też. Albo my, tak, dlatego ludzie zniechęcają się do nich.
Bo tak nie mogą być zawilgotniałe, no bo na żeliwnych będą tam wychodzić różne rzeczy, albo to trzeba by było za każdym razem umyć i posmarować tłuszczem. Są też mega ciężkie. Moja żona mega narzeka, jak chcesz taką patelnię, teraz sam ją przenoszę.
Tak.
No to dobra, to mnie tam woła czasami <laughs> i przekładam. A te, które właśnie są, fajnie się je użytkuje, no to znowu z drugiej strony będzie albo aluminium, albo teflon, czyli fluor i tak, bo to też będzie z tym powiązane. I jeszcze różne inne rzeczy, nie?
Tak, a jeszcze podam o taki przykład, który zrobiłem na sobie. Zrobiłem taki eksperyment, że w swoim życiu nic nie zmieniłem poza jedną rzeczą. Poświęciłem swoje zdrowie i zacząłem się przez 2 miesiące żywić tylko w McDonaldzie. 3 posiłki dziennie jadłem w McDonaldzie. Miałem taki etap w życiu. I ja jadłem sobie te fajne jedzonko, które jest bardzo pyszne, no bo nie da się tego powiedzieć, że nie. Chociaż jak przechodzisz na zdrowy styl życia, to ten organizm się oczyści, to ten McDonald's wcale tak nie smakuje.
Już wtedy nie smakuje.
Ale jadłem i ja przytyłem przez 2 miesiące 17 kilo. A nie zmieniłem nic innego, nie? I taki sobie zrobiłem kiedyś przykład, gdzie jeszcze tam medialnie nie występowałem nigdzie, no, zrobiłem to bardziej dla siebie, bo wiem, że amerykański jakiś trener kiedyś zrobił coś takiego, on tam przytył aż chyba 30 czy 40 kilo Mówię, że to niemożliwe, nie? I zrobiłem podobny eksperyment i faktycznie waga idzie i to szczególnie opona, nie?
No tak, no to jest właśnie ta żywność. No ja sobie nie wyobrażam jeść w McDonaldzie, bo mnie akurat jedzenie w McDonaldzie nie smakuje. W sumie nigdy mi nie smakowało. Zjadam raz w roku w McDonaldzie, no nie wiem, czy już mówiłem, czy nie mówiłem, ale zawsze w grudniu do Francji, 23-24 godziny w autobusie, no bo to jedziemy taką zorganizowaną wycieczką i zawsze jak wracamy, mamy tylko jeden postój, taki dłuższy, gdzieś tam w granicach godziny 15-16, akurat no zawsze akurat tak, że ta linia, z którą my jeździmy, zawsze zatrzymuje się tylko i wyłącznie przy McDonaldzie.
Na McDonaldzie.
No więc łatwo powiedzieć można, a to przecież można przejść na głodówkę i tak dalej. No można, kochani, ale wiecie, no po takim sześciodniowym maratonie na snowboardzie, gdzie jeździmy po te 10 godzin dziennie i naprawdę na maksimum, kiedy jest znowu ta podróż, kiedy jest nieprzespana noc i tak wszystko, no to trudno się w takim rzeczach robi głodówkę. Więc ja wtedy też zjadam raz w McDonaldzie, ale ja nie zjadam tych bułek, bo ja nie mogę, te bułki mi nigdy nie smakowały, zawsze się po nich źle czułem.
No nie no.
Więc zazwyczaj tam jest taki potrójny hamburger, więc biorę takiego potrójnego, wywalam te bułki i sobie tam po prostu zjadam tylko to, co jest ze środka, to też nie jest zdrowe.
Tak. No nie.
<laughs> Ale rzeczywiście no tak się zdarzy, no więc po to mamy te wyjątki, żeby jak dobrze się trzymamy, tak, przez 80%, powiedzmy 90% naszego życia, nasz organizm już dobrze funkcjonuje, metabolizm jest wyrównany, jesteśmy zdrowi, nie mamy chorób, nie mamy objawów chorobowych, no to wtedy raz na jakiś czas na wyjazdach nawet fajnie zgrzeszyć. Ja nawet lubię sobie tak, nawet na siłę czasami to robię, ale lubię właśnie, to jest to dla mnie ta taka, no nie wiem, może nagroda to już źle, bo nagrodą to jest po prostu dobre samopoczucie i zdrowie, nie?
No nie, nie może być. Tak.
Ale taka moja ta poczucie tego, takiej mojej wolności, że mogę sobie na to pozwolić.
Tak, tak. No to teraz podaliśmy przyczyny, a może odwróćmy to teraz, żeby jak zrobić, żeby się pozbyć tej otyłości, insulinooporności, w jaki sposób z tym walczyć i jak to zwalczyć, nie?
Tak, a jeszcze tylko jedną rzecz powiem, no to będzie tak pomiędzy, dobra, i tak dalej.
Dobra. Dobra.
Zwróćcie, kochani, uwagę na to, bo teraz akurat tam parę razy przyglądałem się w internecie i słyszę ostatnio parę ludzi, jak próbują walczyć z tym, co my tutaj mówimy i próbują, nieprawda, nie ma badań naukowych na to, że węglowodany szkodzą, węglowodany są zdrowe, węglowodany nie powodują otyłości i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Kawa jest zdrowa.
Ta kawa jest zdrowa, ale zwróćcie, kochani, na to, jakie mają brzuchy te osoby. Wszystkie, które ja obejrzałem ostatnio.
Tak.
Wszystkie. Nawet jak one tutaj będą wyglądać szczupło, to zwróćcie uwagę na ich brzuchy. Ostatnio widziałem dwóch takich artystów, którzy mówili, że właśnie węglowodany są super zdrowe i trzeba je jeść i to jest w ogóle idiotyzm, żeby z nich rezygnować. Tylko zwróćcie uwagę na to, jakie mają pszeniczne brzuchy, pszeniczno-piwne brzuchy, węglowodanowe brzuchy, tak?
Tak.
Olej roślinny i tak dalej.
Wiem pewnie, o kim mówisz, bo ta osoba ostatnio mi komentowała bardzo dużo postów, więc musiałem zablokować.
<laughs> Tak, nie ten, ale zwróćcie uwagę, kochani, jeśli chcecie, widziałem ostatnio bardzo, taki jest jeden chyba z takich youtuber, też mi się gdzieś tam ostatnio rzucił, taki bardzo, bardzo popularny i to mi się bardzo podobało akurat, co on zrobił, bo pokazał, że my teraz mamy taką tendencję do tego, że się chcemy fotografować, pokazywać w internecie, pokazywać innym ludziom zawsze wtedy, kiedy jesteśmy w największej formie, a dobrze jest się też przyznać do tego, że nie jesteśmy w największej, jakby też czasami w gorszej formie, czyli czasami się pomalujemy, czy kobiety się pomalują, albo czasami nie pomalują, czasami mamy jakieś tam większe, jak ćwiczymy, to mamy większe ciało, jak nie ćwiczymy, to mamy mniejsze ciało.
Tak.
Ale też pokazał, jak wygląda jego brzuch rano, a jak wygląda jego brzuch wieczorem, po jedzeniu. I powiedział, że to jest naturalne. No kochani, to nie jest naturalne.
Nie jest naturalne.
My ręczę, że jemy przynajmniej tyle samo kalorii, nie?
Zupełnie.
Co ten pan, nie wiem, czy tam wiesz, o kim mówię, bo już tam nie ten i tak dalej.
Tak. Ja wiem, wiem. Pan doktor.
Tak, no dobra, nie ten i ten, ale to nie jest tak, że my wieczorem mamy mieć wystające brzuchy, bo ja brzuch rano i wieczorem mam dokładnie taki sam.
<laughs>
To się u mnie kompletnie nic nie zmienia, chyba że gdzieś zgrzeszę coś za dnia i zjem gdzieś tam kawałek czegoś, czego nie powinienem.
No jak jesz dużo substancji antyodżywczych.
U mnie na przykład cebula tak będzie działać, jak zjem usmażoną cebulę albo nie daj Boże ugotowaną cebulę, to od razu mnie wywala.
Tak.
Dlatego nie jadam po prostu i tyle. Albo jakbym tam może zjadł coś pszenicznego.
No surowe warzywa często, no.
Coś pszenicznego. Więc akurat tutaj naprawdę chylę czoła, bo to był bardzo fajny temat, który tam akurat on poruszył, że dobrze by było, żebyśmy uczciwie przyznawali się do tego, jacy jesteśmy i nie wstydzili się swoich słabości i też uczciwie się do tego przyznać.
Pszenica.
Ale tam są jedna, jedyna rzecz, z którą się nie zgodzę, brzuch rano i wieczorem może wyglądać tak samo. I oczywiście, jeśli będziecie jeść według zaleceń na pewno karniwora i te układy pokarmowe będą prawidłowo działać, to bez względu na to, czy to będzie 7 rano, czy 19 wieczorem, to brzuch będzie wyglądał identycznie.
Brzuch będzie płasko, nie?
Więc no ja mam takie założenie, no jak widzę na przykład, jak ktoś chce komuś, nie wiem, nauczyć kogoś, nie wiem, na przykład boksu, no to też patrzę, jeśli ktoś dobrze boksuje, no to ja bym chciał do niego iść i nauczyć się tego boksu, nie? Jak widzę, że ktoś dobrze jeździ na snowboardzie, to ja do niego podchodzę albo słucham jego rad, które on do mnie mówi, bo też chciałbym się jakby jeździć tak na przykład dobrze, jak on na tym snowboardzie.
Tak.
I to samo, kochani, dotyczy no jedzenia. Jeśli ktoś wychodzi i mówi wam, jak powinniście jeść, a ma 20 kilo nadwagi, 50 kilo nadwagi, albo nie ma nadwagi, tylko ma taki brzuszek, który odstaje aż tyle, że nie da się w garnitur zapiąć albo w jakieś inne rzeczy, no to zastanówcie się, kochani, czy na pewno ta osoba ma wystarczająco dużą wiedzę, bo ona może mieć dobrą wiedzę, ale niekoniecznie musi ją stosować w życiu. Bo też tak może być, nie?
Tak.
No ale ja lubię słuchać takich osób, które mówią to, co robią.
Są, tak, to jest największy, tak, <laughs> tak.
<laughs> Robią to, co mówią, przepraszam, w drugą stronę, nie?
I są wzorem dla tego, no bo wiadomo, też wiele osób nie żywi się w sposób taki, jak my promujemy, ale bardzo jest aktywna fizycznie, bardzo dużo przepala, trenuje i takie osoby też będą szczupłe i one będą przykładem, tylko weźcie pod uwagę, że kto z was się szykuje codziennie do maratonu, kto z was chodzi codziennie na siłownię, kto z was aż tak intensywnie trenuje.
To jest takie...
Nie? Kochani, często pytacie, jak się ze mną skontaktować. Najłatwiej przez moją stronę icetiger.pl. Tam znajdziecie moje e-booki oraz książkę Przewodnik po diecie Carnivore, insulinooporność pod kontrolą, głodówki lecznicze, Vademecum można zdrowo żyć. Oprócz tego oferuję konsultacje, mentoringi i wyjątkowe wyjazdy na postcamp. Twoje zdrowie zaczyna się tutaj. I tutaj też są różnice żywieniowe.
No dokładnie.
My mówimy o zdrowiu, a nie takim stricte sportowym życiu, gdzie mamy czas. Jak ktoś rozwinął swoją firmę i może sobie codziennie pozwolić na trening kilkugodzinny, Robi to 7 dni w tygodniu i on wtedy pokazuje, co je. No ale ludzie ślepo w to zapatrzeni, no to ja też tak będę, tylko że tutaj nie działa, nie? Coś się nie spina.
Tak, no ja właśnie widziałem takie komentarze typu, a co wy tam pieprzycie, bo to tam ja jem 300, 500 gram węgli dziennie i zobaczcie, jakie mam ciało. No tak, no ty masz takie ciało, chłopie, bo chodzisz, bo po pierwsze bierzesz sterydy, <laughs> tak, i dlatego masz takie mięśnie.
No zazwyczaj.
Poza tym, no nie wiem, robisz powiedzmy codziennie treningi, więc twój organizm tego wymaga, no spalasz, robisz dużo siłowych rzeczy i tak dalej, no to to jest wszystko okej, ale to tak jak ze sportowcami, najczęściej z piłkarzami wygląda, na przykład przykład Diego Maradona.
Tak.
Ludzie jedzą, oni, ci piłkarze jedzą tak samo przed, jak, no nie wiem, swoją formą życiową, czyli wtedy, kiedy uczestniczą w trakcie kariery, on dzięki właśnie za słowo, albo po tej karierze, natomiast zmienia się to, że wtedy byli bardzo intensywnie wysiłek, a potem już nie było tego intensywnego wysiłku.
Tak, tak. W trakcie kariery sportowej
No i różnica polega na tym, że jak oni mieli wysiłek, to ciała wyglądały pięknie, a jak nagle tego wysiłku, tego ruchu brakuje, no to nagle wszystko się zmienia.
te ciała się zmieniają.
A prawidłowe odżywianie będzie polegać na tym, że bez względu na to, czy uprawiamy zawodowo sport, czy niezawodowo sport, albo w ogóle, czy tam nawet jakbyśmy powinni siedzieć, nie wiem, nawet jako księgowa i tak dalej, to nie powinniśmy mieć nadmiaru tkanki tłuszczowej, no po prostu, znaczy nadmiaru, no wiadomo, nie powinniśmy mieć otyłości, no jak ktoś ma 1,60 m wzrostu i waży 80 kg, na przykład przy kobiecie, no to kochani, nie jest to naturalne i to nie ma znaczenia, czy się ruszamy, czy nie ruszamy.
No to nie.
Oczywiście ruch tu jest bardzo ważny, bo wspomaga w spalaniu, ale powinniśmy się tak odżywiać, żeby nawet z małą ilością ruchu, tak,
Wyglądać dobrze.
dobrze wyglądać.
No ja też nie mam czasu, ja bym chciał bardzo, ale przez to, jak pracuję zawodowo, że mam trójkę dzieci, jeszcze dwa psy, dużo jeżdżę, mieszkam trochę na dwa kraje, więc ja nie jestem w stanie aż tak dużo trenować, tak? I jednak ja przyswajam dużo pokarmów, tylko pokarmów, które są naturalnie skorelowane z gatunkiem Homo sapiens. I tutaj poruszaliśmy ten temat, jak był Damian Sapiński u nas na kanale, że też mówił, że zauważył, jak ludzie przechodzą na to prawidłowe żywienie, tylko to znaczy odżywianie odzwierzęce, i to ciało zaczyna się przebudowywać i ono zaczyna naturalniej wyglądać i ludzie, którzy nawet nie chodzą dużo na siłownię, to wyglądają, jakby na nim chodzili. Po prostu te mięśnie jakoś nabierają kształtów. Nie?
Tak, no regulują się hormony, mamy odpowiednią ilość białka, mamy odpowiednią ilość energii, czyli tłuszczy, no więc ciało wtedy zaczyna być odżywione.
Tak.
I to właśnie też może jedna z tych rzeczy, którą warto powiedzieć, kochani, nigdy nie zwracajcie uwagi na to, ile ważycie do wzrostu, ponieważ ten współczynnik BMI jest tylko orientacyjny, nie?
Tak.
Bo ja miałem ja mam 1,78 m wzrostu, w najlepszej mojej życiowej formie ważyłem 92 kg, ale miałem 5 kg tkanki tłuszczowej w moim całym organizmie. 5 kg tkanki tłuszczowej na 92 kg przy 1,78 m wzrostu, ponieważ cała reszta to były po prostu była woda, były mięśnie i były kości.
Mięśnie.
No czyli powiedzmy mięśnie tłuszcz, żeby tu już nie wchodzić jakby w szczegóły.
Tak.
Więc można mieć, nie wiem, można mieć 1,60 m i wagę 60 kg, powiedzmy już tak strzelmy, i ta figura może być naprawdę super, ale może mieć tak naprawdę całkiem niezłą nadwagę już w tym czasie.
Zapraszamy do subskrypcji, polajkowania, komentarza, wciśnięcia dzwoneczka, żebyście mieli na następne odcinki informację, że pojawił się nowy odcinek i zapraszamy serdecznie po nową wiedzę.
Dziękujemy wam bardzo, kochani. No i co? Do następnego razu. Pozdrawiamy.
Zdrówka.